Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł.
W sobotę 24 maja Plac Kościuszki w Końskich stał się miejscem obchodów Gminnego Dnia Strażaka. W południe druhowie z jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych oraz zaproszeni goście spotkali się, aby wspólnie świętować i wyróżnić zasłużonych strażaków. Uroczystości rozpoczęły się o godzinie 11:30 zbiórką uczestników na Placu Kościuszki. Wkrótce po niej w kolegiacie Świętego Mikołaja odprawiona została uroczysta msza święta w intencji wszystkich strażaków, tych, którzy aktywnie pełnią służbę, jak i tych, którzy odeszli na wieczną wartę. Liturgii przewodniczył proboszcz parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy ksiądz Tomasz Janicki. Później uczestnicy udali się pod figurkę świętego Floriana, patrona strażaków, gdzie złożono wiązanki kwiatów w hołdzie wszystkim służbom ratowniczym. Główna część obchodów rozpoczęła się o godzinie 13 na Placu Kościuszki. Uroczysty apel zainaugurowano złożeniem meldunku, po czym nastąpił przegląd pododdziałów. Na rynku wybrzmiał hymn strażacki, w trakcie którego wciągnięto flagę Polski na maszt.
Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. To przesłanie wyhaftowane zostało na strażackich sztandarach. Jest obecne w naszych sercach. To przesłanie, które jednoczy wszystkich strażaków, jest hasłem do wspólnego działania. Miesiąc maj tradycyjnie wpisał się w kalendarz zaprezentowania społeczeństwu dokonań strażaków i przypomnieniu o stale istniejących zagrożeniach. 4 maja to dzień naszego patrona, świętego Floriana. Po trudach działań, jakie prowadzimy w zwalczaniu istniejących zagrożeń, jest czas i okazja do wspólnego świętowania. Dzisiejsze święto strażaka nieprzypadkowo odbywa się w Końskich. Na placu Koneckiej Kolegiaty znajduje się figurka świętego Floriana, patrona strażaków, która została odnowiona i poświęcona podczas powiatowych obchodów Dnia Strażaka w dniu 15 maja bieżącego roku. Mamy więc okazję, by powrócić do wieloletniej tradycji jako strażacy ochotnicy pokłonić się naszemu patronowi.
W trakcie części oficjalnej sekretarz oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP, druh Jerzy Rąbalski, odczytał list prezesa głównego skierowany do mundurowych. Podczas apelu wręczono odznaczenia zasłużonym strażakom oraz podziękowania dla tych, którzy szczególnie wyróżnili się w ostatnim roku działalności. Listy nagrodzonych znajdziecie w artykule w naszym portalu. Po wręczeniu odznaczeń głos zabrali wiceprezes oddziału wojewódzkiego ZOSP RP w Kielcach Andrzej Będkowski oraz komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Końskich brygadier Ryszard Stańczak, który najpierw odczytał list od komendanta wojewódzkiego, a następnie skierował parę słów od siebie do zebranych.
Mam tą świadomość i pewność, że zawsze będziecie starali się doskonalić w swoich umiejętnościach, uczyć obsługiwania tego już niejednokrotnie wysokospecjalistycznego sprzętu i jak zawsze będziecie śpieszyć na pomoc bliźnim, ratując ich zdrowie, mienie, gasząc pożary, uczestniczyć w innych zdarzeniach, które Niszczą mienie albo pracę ludzką. Jeszcze raz bardzo gratuluję wszystkim wyróżnionym.
Tak od siebie chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować za współpracę, panie prezesie, druhny, druhowie. Jest mi niezwykle miło, że jestem wśród tak odważnych i dzielnych ludzi, którzy zawsze nam pomagają. Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicza Straż Pożarna to jedni strażacy. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za współpracę.
Zwieńczeniem wydarzenia był poczęstunek przygotowany na placu OSP Końskie przy ulicy Strażackiej. W wydarzeniu poza wcześniej wymienionymi udział wzięli zastępcy burmistrza miasta i gminy Końskie Krzysztof Jasiński i Marcin Zieliński, przewodniczący Rady Miejskiej w Końskich Piotr Słoka oraz liczni strażacy.